Jo, siemaneczko, witam Was w kolejnej części poszukiwań wejścia do podziemi zestawu. W tym odcinku zajmiemy się zestawem Furii Pustkowi. By uzyskać podpowiedź dotyczącą lokacji, w której znajduje się wejście do tych podziemi, udajemy się do posiadłości Leoryka. Księga Podziemi Zestawu, strona dwudziesta druga. Do przymierza ginącego słońca. Dobre wieści, udało mi się umieścić portal w miejscu dostępnym jedynie dla najpotężniejszych. Znajduje się w odległej krainie, w starożytnej i przyprawiającej niemal o szaleństwo fortecy. Krzyżują się tam przedziwne ścieżki, ale portal położony jest w pobliżu wejścia. Mając pełen set na sobie założony, nie musimy udawać się do posiadłości Leoryka po e, egzemplarz danej strony. Możemy udać się bezpośrednio do danej lokacji, która znajduje się w akcie piątym fortecy e, na poziomie pierwszym. Lecimy w dane miejsce. Gdy teleportujemy się na pierwszy poziom fortecy, cofamy się do wejścia i naszym oczom ukazuje się wejście do danych podziemi. Wykonać je musimy pięć razy użyć rozprucia na dziesięciu różnych przeciwnikach jednocześnie. W czasie walki w tych podziemiach nie wolno odnieść żadnych obrażeń fizycznych, nie możemy zginąć i poziom trudności gry nie wpływa na poziom trudności podziemi. Myślę, że jeszcze raz pokażemy, w jakiej lokacji docelowo to się znajduje, więc zachodnia Marchia, pierwszy poziom fortecy, cofamy się do wejścia i znajdujemy dane podziemie. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego materiału. Jeśli komuś ktoś uznał, że mu się przydał i pomogło mu to w odnalezieniu tych podziemi, zostawcie po sobie łapkę, komentarz. Dzięki, trzymajcie się, na razie.